No hejka, my jesteśmy absolwentami jedenastego Liceum Ogólnokształcącego. Ja nazywam się Andrzej, koleżanka nazywa się <laughs> Dzisiejszy odcinek poświęcamy Dniu Kobiet.
Marlena!
Pozdro.
Być kobietą, być kobietą, marzę ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są występne i zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, dręczyć, zdradzać. Nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać.
Jak spędzasz Dzień Kobiet?
Zazwyczaj wychodzę do kina i objadam się słodkościami.
A jaki jest twój wymarzony prezent?
Wymarzony prezent to y, chyba jakiś bukiet róż i też coś dobrego.
Jak spędzacie Dzień Kobiet?
Zazwyczaj spędzam czas z moją przyjaciółką. Y, oglądamy razem filmy i jemy słodkie rzeczy.
A jaki jest wasz wymarzony prezent?
Myślę, że wyjście do kina i jakiegoś misia.
Jak spędzasz swój Dzień Kobiet?
E, mój Dzień Kobiet będzie wyglądał tak, jak zaplanował sobie to mój ukochany.
A jaki jest twój wymarzony prezent od niego?
Myślę, że tak symbolicznie jakiś mały kwiatek, misiek.
Jak spędzasz Dzień Kobiet?
Szczerze mówiąc, to nie pamiętam Dni Kobiet swoich poprzednich lat życia, aczkolwiek w tym roku myślę, że wybiorę się z dziewczynami na kebaba, z moimi przyjaciółkami, żeby po prostu uświęcić ten dzień, bo Dzień Święty trzeba święcić i myślę, że kebab to będzie dobra sprawa.
A jaki jest twój wymarzony prezent?
Mm, mój wymarzony prezent. No od zawsze mi się marzy dostać takiego ogromnego misia, takiego dużego i tak, takie duże pudło czerwonych róż. Także jak ogląda to mój przyszły chłopak, to zapamiętam.
Niech pamięta o misiu.
Dokładnie, i o różach.
Z okazji Dnia Kobiet życzymy wam, drogie panie,
To super ocenek z matematyki.
Życzę wam cierpliwości do nas facetów.
Szczęścia i zadowolenia z chłopaków.
I kochane panie, żebyście zawsze trafiały na właściwych facetów.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet, a zwłaszcza dla mojej najcudowniejszej księżniczki i maturzystek. Zdanej matury życzę.
Dużo dobrego jedzenia, żeby poszło tam, gdzie trzeba.
Pozdrowienia dla wszystkich kobiet, a w szczególności dla pani Reginy Jagody.
W imieniu wszystkich panów chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim paniom spełnienia marzeń i czego tylko sobie zażyczą. Wszystkiego dobrego.
A dla wszystkich dziewczyn z naszej szkoły spełnienia marzeń.
Za co mężczyźni kochają kobiety?
Według mnie najbardziej za wytrwałość i poświęcenie w związku, bo to jest najważniejsze, i uczucia, jakim darzą swoich mężczyzn, bo to się najbardziej liczy.
Jaki jest najlepszy prezent dla kobiety?
Według mnie nie liczy się prezent, ale gest, jakim daje się ten prezent i jakim uczuciem darzy się swoją kobietę, bo to jest najważniejsze w związku i w miłości.
Ach, kobietą być nareszcie, a najczęściej o tym marzę, kiedy piorę ci koszulę albo naleśniki smażę.
Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj, hmm, nie wiem, bigos.
Dzień dobry, kocham cię, już posmarowałam tobą chleb.
Dziękujemy pani bardzo. Powiem wam jeszcze tyle, że jest tu przerwa, możemy zaobserwować wiele pięknych kobiet. Wiele, wiele pięknych kobiet w związku z naszym Dniem Kobiet. Także tutaj dobra, teraz nie idzie kobieta, lecz poczekajmy. Poczekajmy na jakieś ofiary. Oj, widzę, widzę, widzę. Witam, witam panie. Dzień dobry. Speszone, <laughs> zawstydzone. No i kolejne idą panie. Dzień dobry. <laughs> Cięcie.